Witam, widzę was w nowym odcinku na tym kanale. Oczywiście um, ze starego Minecrafta. Co jest? Okej. What the heck? To było dziwne. Serio, to było dziwne. O dobra, jest. Ty, ale czekajcie. Rozejrzę się tu. Ale to jest czułość myszy w ogóle. Ej, bo ja się chyba na jakiejś losowej wysepce zrespiłem. To dosłownie chyba. Dobra, to coś jest, dobra. Okej, pójdziemy tam. No, no trochę mi to zajmie. To tu nawet nie ma tego. Ej, są chociaż tarcze. Chociaż tyle. I mój skinek. Kurde. What the hell? Cyk. Potem tutaj schodzimy na dół. Kamienia. Hmm. To nie ma powiedzieć, kurde. To jest taka duża czułość myszy. Widzicie? To nie patrzcie. Ja pierdzie. Uuu. Żelazo na starcie. Ile tego? Dużo? Nie wiem. No kurde, wyjść z tego.
Biorę toolsy podstawowe, czyli piecyk, cyk. Dajcie mi, dajcie mi idę. Dobra, tu się kopiemy. Był achievemencik. Będzie. Cztery żelaza w pierwszy dzień. X D. Ja nie mogę, nie da się grać na tym. Dobra. Okej. Sobie poszukam owieczek. Na wielko. I żarcie. To jest kurczak. Dobra. O, jest owca. Mogę jej zabić, jest. Ja nie. Hej, czemu nie da się? O kurde. To krowa jest za szybka. Dobra. Ja nie. Hmm. W ogóle piszcie, czy mam nagrywać Robloxa. Nie, no raczej nie zginę. Nie powinienem zginąć. Gdzieś tam będzie no, mój ten, chyba gdzieś tu powinno być. Ej, bo nie pamiętam, gdzie jest mój piecyk. Przecież ta wysepka nie jest chyba jakaś duża. Ty, brązowa owca jest zła. Siemka. O. Fajnie, tam była ta moja chyba wyspa. Czy gdzieś tu powinna być? Okej, tutaj jest cave'ik.
Fajnie. Taki no niezły kajwik. Ale chyba z tego co pamiętam w starych wersjach um, obijało to do pół H P. O, jest moje, moje rzeczy są. Dobra, fajnie. Teraz e, żarcie. Bo odpadam. To sobie, no to co sobie skraftujmy? Tarczę na pewno. Hmm. Na pewno siekierka. No i git. Już tego jest. Okej. Nie, nie da się F-ką. To akurat nie fajne, że w ogóle to są totemy. No to co, widzowie? Widzimy się jutro.